Urząd Miasta Kołobrzeg jest ostatnim urzędem administracji publicznej, który nie został poddany termomodernizacji. W celu zmniejszenia kosztów utrzymania tego obiektu został sporządzony audyt i na jego podstawie opracowano dokumentację projektową. Dzięki wsparciu Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej miastu udało się pozyskać dofinansowanie w kwocie ponad 3 milionów złotych na to zadanie. Całkowity koszt inwestycji to około 6,5 miliona złotych. W ubiegłym roku rozpoczęły się prace termomodernizacyjne budynku Urzędu Miasta. Z budynku zniknęły już rusztowania. Urząd zyskał całkiem nową elewację.
Wymienione zostały wszystkie okna, zamontowana została w budynku wentylacja, której do tej pory nie było. Łączny koszt całości to 6,5 miliona złotych, chociaż tak jak mówię, mieliśmy tutaj bardzo duże dofinansowanie zewnętrzne. Prace potrwają do końca czerwca, wykonawca najprawdopodobniej zmieści się w tym terminie, widać rusztowania znikają, w środku też te prace powoli się kończą, zostały tak naprawdę ostatnie szlify.
W tej chwili miasto ogłosiło przetarg na drugi etap inwestycji, czyli termomodernizację budynku po dawnym Urzędzie Pracy. Na jego dachu zostanie zamontowana fotowoltaika.